Te skiny będziesz mógł odebrać za 0 zł już za chwilę, będzie to giga proste, a ci powiem, jak dokładnie to zrobić krok po kroku, ale powiem też o dużym zwrocie vdolców dla graczy Fortnite, o nowych kilku eventach z darmowymi przedmiotami, z których każdy gracz może skorzystać, ale na początek łapeczkę w górę, subik, bo lecimy po te 100 tysięcy subów, przypominam, że live odcinki sobie na kanale YouTube i Twitch, także zapraszam na live i jeśli lubisz mój kanał, wpisz kod SayKamstar koniecznie, bo giga mnie to wspiera i wbij na Instagrama, Discorda, Twitcha i wszystkie socjale, które masz w opisie, a my lecimy z matem. Pierwsze co powiemy, to Fortnite banuje te mapy, jak wiecie przed chwilą wyszła jedna z pierwszych map OG do Fortnite'a, jest to oczywiście za pomocą Creative 2.0 i wczoraj na live graliśmy customy na OG mapy, jednakowoż był z nią mały problem, że mapa jest obecnie nie do końca dopracowana, bo jest duży błąd pamięcią na trybie kreatywnego 2.0 i publikowaniem tych map i obecnie czekamy na specjalną mapę, która będzie totalnie taka sama jak stara OG mapa i podobno ma ona wyjść dzisiaj, także dzisiaj na live będziemy na nią czekać i jak tylko naruszy, robimy oczywiście customy i podobno ta mapa będzie już na 100 osób praktycznie, czy tam na 80 i będzie taka sama bez żadnych błędów i wydaje to całkowicie inny wydawca niż obecną mapę, którą obecnie zrobili, która nie do końca właśnie działa, ale również Fortnite banuje mapy w Fortnite. Jak to możliwe, już tłumaczę. Z tego co wczoraj dowiedzieliśmy się od prezesa Fortnite'a, oficjalnie powiedział on na wywiadzie, że Fortnite nie jest za tym, żeby gracze robili mapy z innych sezonów niż ta właśnie OG, co to oznacza, że prawdopodobnie w Fortnite nie zobaczymy albo nie będziemy mogli właśnie grać na mapach, które zostaną stworzone przez graczy z poprzednich sezonów, czyli na przykład rozdział drugi, czyli na przykład rozdział trzeci, bo właśnie prezes Epic napisał, że nie chcą, żeby tak gracze robili, co to oznacza, że podobno Epic może kiedyś w przyszłości samemu wydać te mapy na przykład w jakiś swój sposób i też nie chce, żeby gracze na tym zarabiali, co oznacza, że właśnie OG mapa nie będzie przynosiła żadnych korzyści dla osób, które ją stworzyły, więc jest to poniekąd zrozumiałe w sumie, no bo jednak są to mapy oczywiście Epica i gracze jedynie odwzorowali, aczkolwiek fajnie myślę, jakby Fortnite sam wypuścił te mapy w jakimś stopniu na trybie kreatywnym, żeby się mogli na nich zagrać, bo w tym momencie wygląda to tak, no że niestety ani tych map nie będzie, ani będziemy mogli zagrać i będzie tylko ta jedna OG mapa, którą gracze będą mogli tworzyć. Druga kwestia to nowy event, już startuje zaraz w Fortnite, jest to nowy event Reboot Rally, w którym według leakerów będziecie mogli zgarnąć giga mocne rzeczy, a do tego otrzymacie jeszcze giga zwrot vdolców, co będzie w tym evencie i co będzie trzeba robić. Event będzie giga prosty i będzie dla wszystkich graczy w grze, nie będzie żadnych stron internetowych, tylko będzie to bezpośrednio w grze i cały event będzie o tyle ciekawy, że dostaniecie aż dwie lotnie, emotkę i malowanie do broni, więc łączna wartość vdolców właśnie tych rzeczy jest naprawdę wysoka. Będzie to lotnia Star Warsowa, czyli właśnie taki jakby spory pojazd, spory statek ze Star Warsu, także fani powinni się ucieszyć. Do tego będziemy mieli lotnię MrBeasta, która kiedyś była właśnie za darmo i teraz znowu będzie można ją zdobyć według tego, co jeden z większych leakerów stweetował i tego dostajemy jeszcze malowanie, coś taki na styl właśnie Matrixa i dostajemy jeszcze specjalną emotkę i co jest ciekawe w tym evencie, że oczywiście wystarczy zrobić zadania i tu będziecie musieli chyba robić ze znajomym te zadania, ale będą one w grze, więc będą one giga proste, po prostu będziecie musieli powbijać pewnie jakieś eksy, pograć coś tam ze znajomym w zwykłe mecze i takie eventy już były, ale ciekawostką jest to, że te rzeczy, które właśnie będą do zdobycia w tym evencie, no były już kiedyś do zdobycia za darmo, na przykład lotnia MrBeasta i co ciekawe, podobno gracze otrzymają za to zwrot vdolców, jeśli przecieki potwierdzą się, to czeka nas zwrot vdolców, który będzie dosyć duży, niecałe 2000 vdolców i osoby, które te rzeczy już mają, czyli na przykład właśnie te lotnie, czy na przykład właśnie lotnię na przykład Star Warsową, bo też ona jest chyba w grze, to powinniście otrzymać zwrot za to wszystko vdolczyków, jest to o tyle fajne, no że już takie coś w Fortnite faktycznie mieliśmy i przypomnę wam, że ostatni event Przyniósł właśnie z tego Reboot Royale specjalną emotkę Marvela, którą każdy wcześniej mógł zdobyć za pomocą kodów i każda osoba, która tą emotkę miała, po prostu dostawała 500 vdolców rekompensaty, pomimo że emotkę zatrzymywała i wszystko w sumie miała, czyli tak jakby dodatkowe 500 vdolców i podobno teraz będzie to niecałe 2000, jeśli ktoś ma wszystkie rzeczy, ale z tym jeszcze zobaczymy i przygotuję dla was specjalny materiał, jak tylko to się potwierdzi i event ruszy, także subuj kanał, żeby tego nie przegapić, bo czeka was duże doładowanie, a fałdolczyki wydajcie z kodem SayKamstar oczywiście w sklepie. Kolejna kwestia to kolejny event z darmowymi nagrodami, tym razem ruszyło Święto Latarni. Ten event możecie kojarzyć z poprzednich lat, bo odbywa się on cyklicznie i generalnie większość graczy pewnie nie bierze w tym udziału, aczkolwiek będzie trzeba zrobić proste zadania i będzie otrzymywać około 4 nagrody. Nagrody też są fajne i te zadania są giga, ale to giga proste, do tego, że wystarczy zrobić specjalne zadania na trybie kreatywnym i mają one trafić już niedługo do gry i z tym samym pewnie trafią też specjalne skiny, z tego co wiadomo mają zostać przywrócone do gry, niedługo kolejne skiny do tego eventu i grani tu będziecie mogli zdobyć malowanie do broni, dodatkowo dwie emotki chyba i dodatkowo malowanie, także wygląda to naprawdę spoko i będzie to giga proste, będziemy robić na jakichś specjalnych trybach kreatywnych po prostu zadania i będzie to taki event podobny do tych, co mieliśmy na przykład w wakacje, gdzie też dostawaliśmy specjalne zadania na Creative i za każde zadanie coś tam zgarnialiśmy, do tego pewnie będą expy, a event gralnie jest u nas mało znany, no bo nie jest on z naszego regionu, ale my też możemy brać w nim udział i tutaj również żadna strona internetowa nie jest wymagana, więc spokojnie będziemy mieli wszystko w grze i też was poinformuję, jak event już ruszy, ale powiedzmy sobie jeszcze o giga aktualizacji, która nadchodzi do Fortnite'a dokładnie za kilka dni. Już w następny wtorek będziemy mieli giga update i pierwszy duży update, no w sumie w tym sezonie Fortnite, będzie to update z pobieraniem oczywiście i będzie to 28 marca, czyli wtorek i wtedy o 10 rano będzie przerwa techniczna, czyli będziemy musieli nie grać Fortnite'a, serwery będą wyłączone, a następnie po 2-3 godzinach serwer ruszą, my będziemy mieli update do pobrania do kilku giga i następnie wszystkie eventy, wszystkie jakie rzeczy wejdą właśnie w tym właśnie update'iku. Update również przyniesie nam dodatkowe skiny, style i inne rzeczy, ale również przyniesie nam dużo skinów za 0 zł dla graczy Fortnite, za zrobienie prostych zadań i wykonanie prostych celów. Jakich celów i jakie będą to skiny, już wszystko tłumaczę. Event oczywiście jest dla wszystkich, bo jest to event taki, co odbywa się co sezon, czyli dodatkowe skinki, które możemy zdobyć wraz z progresem naszego konta. Co będziecie musieli robić? Pierwszy skin będziecie mogli zdobyć za wykonanie specjalnych zadań tygodnia, bo oczywiście zadania tygodnia już niedługo się kolejne pojawią, a ten sezon jest troszkę inny, dlatego że co w zadania tygodnia otrzymujemy dodatkowe skiny albo style, których w sumie w poprzednich sezonach nie mieliśmy. Do tego również w update'cie trafią dodatkowe skiny, których jeszcze w tym momencie nie mamy opublikowanych i są to skiny oczywiście, które znajdziemy w specjalnej zakładce w karnecie i na razie jest tam taki duży znak zapytania, więc nie wiadomo, jak one będą wyglądać i były już jakieś przecieki, ale w tym momencie z tego co wiem są to tylko koncepty, więc nie są to oficjalne skiny, jak będą wyglądać i na to musimy jeszcze poczekać, bo dopiero po update'cie wyciekną one do plików gry i wtedy dowiemy się dokładnie, jak będą wyglądały, aby je odebrać. No i to około aż 10 skinów za 0 zł i będziecie musieli po prostu wykonywać specjalne zadanka, a właściwie wbijać sobie takie ukryte zadania, jakimi są po prostu wbijanie levela konta, czyli za każde kilka leveli będziesz otrzymywał jeden dodatkowy skin do Fortnite'a i jest to giga mocne, bo tych skinów już nigdy potem nie zdobędziesz. Te skiny będą do zdobycia aż za łącznie 200 level, czyli po prostu musisz wbić 200 level łącznie, żeby odebrać wszystkie z nich co kilka leveli, około chyba 5 leveli będziesz otrzymał jeden dodatkowy skin, Więc możesz odebrać tyle, ile tylko ich chcesz. Jeśli nie dasz rady wbić 200 levela, to nic prostszego, po prostu musisz odebrać tyle skinów, ile dasz radę, aczkolwiek ja wam polecam zdobyć 200 level, dlatego że jest to giga proste, bo na kreatywnym, który codziennie gramy na przykład, ja osobiście wbijam około 5 leveli, jak wiecie, ja mam już ponad 60 level, a w sumie ostatnie kilka dni grałem tylko customy z widzami, gdzie levela nie wbijałem i dużo z moich widzów już ma setny level powyżej, więc jest to giga proste. Przypominam, że sezon jeszcze potrwa nawet długo, bo będzie on trwał aż do czerwca, ale to nie koniec darmowych rzeczy, dlatego że uwaga, uwaga, podczas update'u prawdopodobnie otrzymamy jeszcze sekretnego skina, którego będziemy mogli odebrać w ciągu kilku najbliższych tygodni. Będzie to skin Erena Jagera z karnetu bojowego wraz z całym zestawem i pakietem. Eren Jager jest oczywiście sekretnym skinem tego Battle Passa, o którym właśnie, jak wiecie, się dowiedzieliśmy niedawno i będzie to oczywiście cały skinek wraz z tym pakiecikiem za zrobienie specjalnych zadań. Ten skin będzie gdzieś w okolicach połowy sezonu, a następnie powinniśmy po update'cie już wszystko wiedzieć, kiedy i jak będziemy mogli go odebrać. Następnie, jeśli wykonamy te zadania, prawdopodobnie otrzymamy jeszcze kolejną listę zadań, czyli kolejne 5-6 nagród, które będą na drugiej stronie Erena Jagera, czyli z Attack on Titan serii, tylko że one mogą wejść dopiero później, tak samo jak mieliśmy z Wiedźminem, gdzie najpierw dostaliśmy pierwszą stronę i mogliśmy to odebrać, a następnie drugi skin był dopiero za jakieś tam chyba 2-3 tygodnie i tutaj będzie pewnie podobnie, czyli na początku dostajemy pierwszą stronę, a później poczekamy i otrzymamy jeszcze drugą stronę zadań i wszystkie oczywiście zadania będziemy wykonywać w Battle Royale i każdy gracz, który ma karnet, będzie mógł te rzeczy sobie zgarnąć i przypominam, że one nigdy do Fortnite'a wracać nie będą, więc warto zrobić, no bo oczywiście jest to fajny evencik i to są później OG rzeczy i również przypominam wam, że cały czas czekamy jeszcze na event Liska i ten event nie jest żadnym skamem ani fejkiem i faktycznie ma się on odbyć, tylko przypominam wam, że te eventy często są dużo planowane, długo dosyć i niestety w tym momencie nie wiadomo, do kiedy dokładnie event ruszy, ale jak przypominam wam, będzie on zawierał aż 5 rzeczy, będzie to skin, będzie to malowanie, będzie to jakiś tam kilof, plecak i emotka i wszystko będzie za zrobienie 5 tylko zadań, więc będzie to giga prosty event i też będzie robić go ze znajomym. Event akurat będziemy robić na specjalnej stronie internetowej i też was poinformuję, jak tylko wystartuje i przypominam, że wszystkie rzeczy właśnie z tym skinem są już w plikach gry, co oznacza to, że w każdym momencie może on ruszyć i tylko Epic musi odpalić specjalną stronę internetową, żebyśmy mogli na nią wejść i się zalogować. Przypominam też o turnieju szefów, bo już w niedzielę o 15 mamy kwalifikacje na moim kanale YouTube i Twitch, więc wbijajcie i pamiętaj kod SayKamstar w sklepie, subik, łapeczka w górę, czy być turbo szefem i wbijaj na Instagrama. Trzymajcie się, następnego, siema!